Tą
Medytacji.
medytację, można powiedzieć, to była już, wiesz, taki znak, można powiedzieć, z perspektywy przestrzeni, że to no, moja matka ledwo to przeżyła, bo jechaliśmy z Zakopanego do Krakowa, bo wtedy pojechaliśmy z Lublina, bo my z Anią w Lublinie mieszkaliśmy.
Mhm.
Wtedy, no i potem z Zakopanego na te chciałem Anię wziąć, no moją matkę gdzieś tam przy okazji do rodziny podrzucić, no i jechaliśmy z Zakopanego do Krakowa, no to 100 kilometrów, nie? I po drodze na Obidowej, czyli na takich najbardziej górskich, chwyciła nas burza. Ta burza to takie fraktalne odzwierciedlenie burzy świadomości, która wtedy się zaczęła w życiu szamana, bo to już była taka praca, no właśnie, która mimo tej intuicji rozpoznania jako Wojtka jednak i zachowania siebie, no to tych programów, no to mnóstwo jednak człowiek, to nie jest możliwe nie zaprogramowanie się i ten decoding musiał nastąpić totalny do podstaw i poznanie się od podstaw przede wszystkim, bo inaczej by szaman nie siedział tutaj.
Mhm.
No i to było tak spektakularne, że burza, słuchaj, ta, przez którą jechaliśmy, to po prostu to... Ja uwielbiam zjawisko burza od dziecka, nie? Ale to... I wiele burzy spektakularnych przeżyłem, ale czegoś takiego to marzę, żeby przeżyć to jeszcze raz. To po prostu, wiesz, na Obidowej już nawet tiry nie jechały. Wtedy to jeszcze w ogóle do ruchu dzisiaj to ty jeszcze z drabiną na truskawki chodziłeś, ale to w ogóle, wiesz, samochodów było, nie wiem, 10 razy mniej.
Tak.
Ale już nawet tiry po Zakopiance nie jeździły, bo Zakopianką na poziomie Obidowej to płynęła taka struga wody, taki dren, przewalała się przez drogę, że praktycznie się wydawało, że nam ten samochód zmyje.
No.
To po prostu coś nieprawdopodobnego, a pioruny to waliły nie, że wiesz, burza i za chwilę tylko po kilka piorunów naraz w obrębie tam do 200, nie od 200, tylko do 200 metrów od naszego samochodu.
Mhm.
Także niektóre to były kilkanaście metrów od samochodu. Moja matka, a w samochód ładowało tak takimi kroplami deszczu, bo taki był opad, że dudniło tak, jakby, wiesz, kamienie waliły, jakby grad padał, chociaż to nie był grad.
No właśnie. Mhm. Mhm.
A moja matka na głos mówiła zdrowaśki po prostu. I się modliła, bo tak się bała.
A Ania zaciśnięta. A ja byłem po prostu w pełni fascynacji i po prostu się otwierałem, więc w takiej przeciwfazie do tego, nie? A mój samochód wtedy symbolicznie stracił hamulce. Przy tym deszczu roztopiły się, czy nie roztopiły, wymyły się i przednie, i tylnie szczęki hamulcowe w samochodzie, także praktycznie do Krakowa dojechałem bez hamulców. Pierwszą rzeczą następnego dnia to musiałem robić hamulce po tej całej medytacji, bo tego dnia już nie miałem czasu, bo dla mnie było najważniejsze tam być. Ale tylko dlatego, że byłem kierowcą, jakim byłem, no i bez hamulców, to odważyłem się jechać, bo normalny kierowca by nie jechał tym samochodem, bo on się nie nadawał do jazdy. De facto ja tylko na biegu, a to był jeszcze automat, więc hamować na biegu to trzeba było umieć, bo trzeba by było redykować na tak zwane wolne biegi, bo inaczej, bo praktycznie hamulców nie było.
Aha. No właśnie. No.
Droga hamowania ze 100 do 0 na hamulcach to było 200 metrów, czyli to wiesz, zero. Ale to ja już w Wiedniu jeździłem wcześniej swoim pierwszym samochodem na takich hamulcach w ruchu, nie? Więc jak gdyby, no, to też były szkolenie umiejętności samochodowych. Niekoniecznie na dużej szybkości, ale na małej czasami też. Czy niesprawnym samochodem. Po pierwszym wypadku, jak walnąłem w drzewo, to wracałem samochodem takim do Wiednia, bo wtedy w Wiedniu mieszkałem, że przy 40, 50 na godzinę wyrywało kierownicę z ręki. Nie dało się jej utrzymać, bo tak biła. Bo samochód był tak szczelony, że po prostu tak urywały się koła, a ja musiałem nim wrócić, bo inaczej bym musiał zapłacić jakieś horrendalne cło.
Aha, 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 aha. Aha.
Bo wtedy były takie przepisy, że po prostu samochód z zagranicy, jak nie był na mienie przesiedleńcze, to po prostu cło to było, wiesz, przekraczało wartość pięciokrotnie, tym bardziej, że ten samochód po szczelniu to był wrak.
Okej, aż tak.
Ale wyciągnęli mi go na tyle, że wyglądał jak samochód, bo po prostu był skasowany cały ten i jakoś do Wiednia nim dojechałem. To po prostu był horror dojechać czymś takim, no ale potem jeszcze nawet 3 tygodnie czy 4 jeździłem po Wiedniu nim do roboty, bo tam parę kilometrów to można było dojechać.
To tak można.
Z rozbitą szybą, bo wywaliłem, wiesz, w szybę, rozbiłem szybę samochodem nie na wylot, ale po prostu pod ten, takie było wgięcie od mojego, wiesz, czoła. Także normalny ten, to po czym mi się tak przesunęły kręgi szyjne, że przez 10 lat ja jak już poszedłem do osoby, która mi pomogła się z tym uporać de facto, to byłem na granicy paraliżu. Już tak się od tego, mimo że aktywnie i to tak ekstremalnie trenowałem aikido i tak dalej, ale tutaj miałem taki ruch, głową praktycznie nie ruszałem.
Okej.
Nie?
Mhm.
Od tego wypadku.
Co to w ogóle za epizod był, że Wiedeń? Mieszkałeś w Wiedniu?
No.
To że jakaś za pracą, czy jak to wyszło, że to z rozpoznania?
Znaczy wiesz co, no to generalnie to raczej było z rozpoznania, bo inaczej bym Macugi nie spotkał, czyli Ani.
Mhm.
Bo my się tam poznaliśmy.
Aha, tak.
No wyjechałem po maturze, wiesz, bo jakoś tak psychologia na te studia, na które startowałem, się nie dostałem. Na szczęście, bo wtedy jeszcze były egzaminy normalne.
Mhm.
No więc wyjechałem do Wiednia, no i zostałem. Byłem tam niedługo, niecałe 2 lata, bo potem ten drugi, no gdzieś tak, może 2,5. Ale z tego już to rok to był takie pomiędzy Wiedniem, Warszawą a Kaliningradem, bo już pracowałem w takiej właśnie firmie razem z Anią, więc w zasadzie mieszkałem w samochodzie, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. To faktycznie bardzo mocno już z samochodem życie związane jednak, nie?
No i w hotelach.
To cały czas.
No, wtedy z 15 lat bardzo mocno. To było narzędzie pracy. Nie?
I taka nagle zmiana, że tutaj teraz bez sobie siedzicie daleko od wszystkiego.
No ale dzisiaj przemieszczanie się samochodem to już jest, wiesz, abstrakcja. Ja czasami mogę, wiesz, znaczy generalnie szamana przepisy nie obowiązują, no to w ogóle jakiś absurd, no ale to trzeba naprawdę w nocy jechać, żeby móc w miarę swobodnie, a ja już no, nie czerpię z tego przyjemności jakiejś.
Mhm.
Na rajd to bym sobie może jeszcze pojechał, ale to wiesz, to trzeba jeździć, żeby jeździć. Moje umiejętności to i tak są takie, że nawet jak generalnie uważam, że tam no, musiałbym się rozjeździć, żeby jeździć, to i tak nawet jak jadę bardzo wolno, to mało kto mnie mija w ogóle. Tym bardziej, że dziś mam dość szybki samochód i mocny. Ale znaczy w zasadzie to mnie nikt nie mija, tak można powiedzieć. Chyba że jadę spacerowo, co dziś akurat mi się zdarza, ale przez 15 lat spacerowo, to wiesz, ja potrafiłem mieć średnią na trasie z 500 km 150 na godzinę, to w ogóle średnią. Czyli jechałem z Lublina do na przykład Zakopanego 2:40. Nie? To jest prawie 400 kilometrów, Kraków po drodze i jeszcze parę tych, nie? Albo do Gdańska 4 godziny, czy tam 3,5. No i takie trzy.
Nawet Pendolino tyle nie jedzie.
No, także wiesz, w ruchu jeszcze czasami.
<laughs>
Nie? Także to było takie ekstremalne. Nie na zasadzie, jak to wiesz, większość kierowców mówi, że czy ma przekonanie, że szybko jeździ. Tacy, co mieli przekonanie, to tak mówię, do drugiego zakrętu się za szamanem trzymali, no bo czasami mieli, bo ja nigdy nie miałem jakiegoś nie wiadomo jakiego samochodu szybkiego czy mocnego. Natomiast no w zakrętach to już niekoniecznie moc się liczy. No a jakichś tam maluchów też nie miałem, no to też inna sprawa.
Mhm.
Ale to w ogóle są rzeczy mało istotne. Natomiast To takie właśnie, wiesz, było. Także no ten Wiedeń taki był epizodem, no trzeba było poznać Macugę. No więc pojechałem do Wiednia.
Mhm.
Poza tym no, pewne algorytmy trzeba poznać z miejsca i szaman musiał je poznać. Niekoniecznie wtedy był świadomy, że je poznaje, no ale jak już był tam i mieszkał, to już je w sobie miał. Jak przyszedł czas, to je odczytywał. Pewne oprogramowanie jest oprogramowaniem przestrzeni i zwiąże się z miejscem, prawda? A kiedy jesteś w tym miejscu, no to jest do tego dostęp. A taka świadomość operacyjna czy nieoperacyjna jak szaman, wystarczy, że to wie o tym miejscu i już wie, że tam trzeba jechać po to, żeby być na tym miejscu. Nie? Mnóstwo, mnóstwo czasu poświęciłem na to, żeby być w miejscach, ale akurat to bardziej na terenie Polski, bo moja jak gdyby ta się starałem na minimum przestrzeni zagospodarować z tym, bo gdybym tak chciał poznawać, wiesz, i ściągać to z innych kultur i jeżdżąc tam, to bym nie zrobił tego w tym życiu.
Mhm. Mhm.
Choć przychodziły takie informacje, że muszę jechać do Ameryki Południowej na przykład, żeby rozkodować, choć wtedy to nie w takiej formie przychodziło, to dzisiaj ci tak interpretuję.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak gdyby majańską kulturę, czy te zapisy, które były mi potrzebne, żeby wejść w to.
Mhm. To wizja jakiejś sztuczek.
No, ale tu nagle się pojawił nie Cameron, tylko jak mu to inne. Kurde, umknęło mi, kto zrobił
Ten, co rozpracował to?
taki film jak Apokalipto. Oglądałeś może?
Aha, mhm. Nie.
Nie wiesz, kto go robił, nie pamiętam.
Może był to.
Gibson, Mel Gibson zrobił Apokalipto i Pasję.
No, widzisz, tak, chyba Gibson. Mhm.
I to właśnie taka świadomość, która się pojawiła po to, żeby odkodować w tym okresie pewne rzeczy. Chociaż z jednej strony odkodować, z drugiej zakodować.
Mhm.
No, ale wystarczył mi film, żeby wejść w tą kulturę, można powiedzieć, plus tam odpowiednia ilość książek i już wiedziałem i już nie musiałem jechać na przykład. Choć to z takiej...
Czyli jakby ta literatura pomogła dostać się do tych informacji, które...
Tak, dokładnie. Literatura i film.
Mhm.
I już wtedy zebrałem i już wiedziałem, że nie muszę tam jechać. A wcześniej po prostu już, wiesz, szukałem tego, tak, można tak powiedzieć.
Biletów.
No i tak było z różnymi kulturami innymi też, tam, czy japońską, czy innymi, gdzie też już można powiedzieć miałem bilet, a potem się okazywało, że nie, że to, że tamto. No to wiesz, to życie szamana to trzeba tygodni, żeby opowiedzieć, bo to ono było na tyle intensywne. Tym bardziej, że szaman z dzisiejszej perspektywy to rozbiera jeszcze no, w perspektywy życia, bo wtedy, kiedy doświadczał, to była tylko jedna warstwa, czy tam dwie, czy trzy, a teraz to jest, wszystko już jest powiązane.
No tak.
Jedno z drugiego wynika i nie da się opowiedzieć o jednym, nie opowiadając o drugim i dziesiątym czasem. I to takie, wiesz, się ta droga rozwidla. Także to jest. No i to właśnie był ten okres, kiedy się już w to weszło. No a wracając do tego samochodu, no i czyli tego spotkania człowieka, którego znacznie przyspieszyła, można powiedzieć, odkodowywanie szamana, bo sobie właśnie kraniki poodkręcał szybciutko, bo był mega szybki i to, co ludziom zajmowało lata, to jemu zajmowało tam dwa rytuały, czy dwa jakieś tam tańce, które prowadził właśnie
Mhm.
Łukasz i kiedy szaman widział, jak to działa, no to można powiedzieć, to już następne się wyzwalały opcje. Po prostu otwierał swoje widzenie na innych poziomach, które miał, ale wtedy je jak gdyby odzyskiwał od razu i też z innej perspektywy już widział. No i to też była taka mega praca, no i na to nie było na przykład akceptacji, ani chociaż oczywiście tutaj ty rób i tylko mnie w to nie wciągaj.
Mhm. Mhm.
A ja z kolei doskonale wiedziałem, że żyjąc w związku, z rozpoznania też nie z jakiejś totalnej wiedzy, choć gdy była potrzebna wiedza, natychmiast ja w to wchodziłem, nie?
Mhm.
Bo to w wypadku szamana tak było, że jak wchodził w coś, to bez względu na to, kto siedział naprzeciwko, czy miał, wiesz, doktorat, czy habilitację i 30 lat doświadczenia, to nagle po prostu otwierał oczy, bo tu siedzi gówniarz i zaczyna mu mówić o rzeczach, których on nie rozpiął przez 30 lat, czy przez 15, obojętnie, bo nie wszystkie były 30, a on tak ma na pstryka, nie?
No tak. No tak.
No i to wiesz, są takie rzeczy, które szaman ma w rozpoznaniu, ale no to już są nie do powtórzenia. Jak takie rzeczy nakręcić jako dowód, bo takie rzeczy to ludzie tak gdzieś mgliście, czasami coś, a szaman ma to Online można powiedzieć, nie?
Mhm.
W dostępie. No ale na taśmie tego nie ma. A gdyby to przedstawić, to kurde, to jest po prostu materiał, dlatego takie rzeczy jak to, wiesz, można nakręcić, a nakręcić można wtedy, jak jest do kogo mówić, bo szaman nie ma potrzeby mówienia dla mówienia. Nie?
A tak to nigdy nie wiadomo, co się powie i warto właśnie nagrywać wszystko, żeby jak coś fajnego.
No, a jakby wtedy miał tą świadomość, to po prostu, kurczę, to... Ale dojść do tej świadomości, na szczęście tu już miał, więc dlatego, wiesz, tu też się tak udało, że tego sprzętu się pojawiło, bo przecież to, wiesz, no, to jest czas, pieniądze, uważność, wszystko, nie?
Mhm.
A tutaj to no jest wszystko, ale to można powiedzieć jakichś dochodów nie przynosi, więc to wszystko pozamiatać przez 4 lata to jest ekwilibrystyka, tym bardziej, że tu wszystko, wiesz, kosztuje, widzisz, chałupa się grzeje, tu drzewo, tam drzewo, ten, a tu kurde 12 stopni, nie?
Mhm. No właśnie, że wszystko opłacić. Mhm.
No. I się jakoś bilansuje, nie? Mimo że szaman firmę zostawił i tak dalej i nie ma oszczędności, z których może brać.
No właśnie,
I to jest właśnie życie inną tą.
to jak to teraz wygląda? Nie wiem, czy mogę zapytać, ale właśnie się tak zastanawiam, skąd się biorą teraz te pieniądze na to wszystko.
No wiesz, no szkoły są, no to szkół szaman nie prowadzi, można powiedzieć, za friko, tylko adepci zostawiają coś, nie?
Mhm.
A niektórzy jeżdżą, wiesz, za symboliczną złotówkę, albo się nie poczuwają, że, bo można tak powiedzieć, możesz sobie na stronie zobaczyć, jakie są zasady funkcjonowania szkoły, więc to też sobie możesz tam przełożyć.
Mhm, mhm,
To nie są, wiesz, wymysły jak gdyby szamana, tylko też takie trochę inne zasady. I skoro człowiek przyjeżdża gdzieś, czegoś się chce nauczyć, no to powinien, żeby fraktalne było odzwierciedlenie tego w jego świadomości i na różnych poziomach, no to powinien za to zapłacić co najmniej tyle, ile w tym samym okresie czasu jest w stanie zarobić, czy przychodzi do niego, bo w materiałach wtedy, kiedy to powstawało, przyszło do niego w jakimś określonym określe czasu.
mhm, mhm,
Takim samym. Czyli szkoła jak trwa 9 dni, to tyle, ile on jest w stanie
mhm, mhm,
przyszło do niego przez 9 dni. W maju roku, w którym szkoła powstawała. Nie?
mhm,
No a jako, że no niektórzy się wtedy to jeszcze, nie wiem, nie zarabiali albo coś, no to Z czasem jest to maj roku poprzedzającego ich przyjazd do szkoły, czyli jak w czerwcu przyjedziesz, no to z maja tego roku, nie? A jak w kwietniu, to z maja poprzedniego. Tak to już naturalnie, więc to jest, można powiedzieć, kwota taka no, adekwatna. Według szamana, bo każdy może mieć różne tłumaczenie. No i jest kwota, z czasem się pojawiła minimalna, no bo niektórzy na początku przyjeżdżali w związku z tym i płacili tyle, że de facto nie pokrywało to nawet wyżywienia, które zjedli. No.
Mhm.
Więc nie chcę już mówić nawet, ile to było. Tym bardziej, że tutaj żarcie jest, można powiedzieć, jeśli chodzi o produkty ekologicznie i z najwyższej półki. Cokolwiek tu jest używane, to nie jakieś, wiesz, ekstra ten, ale po prostu najlepsza oliwa, no po prostu nad tym szaman nie oszczędza.
To wiadomo jest.
Jak przyprawy to są po prostu cokolwiek.
Mhm. Mhm.
Warzywa, owoce przywożone ekologiczne, a jak nie ekologiczne, to po prostu takie, gdzie może są lepsze niż te z certyfikatem.
Jasne, jasne. Mhm.
I no, nie ma opcji tak, jak się jedzie gdzie indziej na warsztaty, czy do wielu miejsc i jest byle taniej, nie? Tu jest po prostu raczej mega wypas, a nie opcja minimum. No. Więc to siłą rzeczy jakoś się musi zbilansować. Tym bardziej, że tu po prostu no, opcje, tu szaman jest, ale tu wszystko się sypie i jeszcze to trzeba co chwilę reanimować, więc koszty są olbrzymie, no ale jakoś mimo, że na szkołach przepełnienia nie ma, jakoś się to na bieżąco.
No właśnie, jak to wygląda z przepełnieniem, że ile osób tu przychodzi często?
A to jest różnie. Są 4 szkoły w roku i bywało, że były 2 osoby, a bywa, że jest 12. Także wiesz, no średnia nie liczyłem, ale zawsze są szkoły w lipcu, kiedy jest, można powiedzieć, full, bo 12 osób to już jest, tu się niby zmieści 14, ale te 12 z nami 13 było, no to 11 to już jest tak dużo.
12 to sporo, nie? Mhm, mhm.
Bo to są mega procesy tutaj na szkołach. To można powiedzieć, że czasami była jazda, ty widzisz to po tym, a tylko gadasz, a tutaj są jeszcze takie procesy, kiedy człowiek ma, jest proces jeden, kiedy szaman otwiera to gadaniem, jest proces drugi, kiedy jest mega proces grupowy działania, bo tutaj nie ma tak, że jest jakiś scenariusz, szaman ma szablon na szkołę i tutaj odgrywamy, jak to w warsztatach, tylko w odpowiednim momencie się pojawia i wiadomo, co robić i są te procesy no niesamowite, więc pewne rzeczy się robi i one odzwierciedlają na takim właśnie grupowym poziomie no wielkie procesy nie tylko z jednej strony adeptów personalne, wewnętrzne, Ale również, można powiedzieć, dzięki adeptom szaman ma wgląd w procesy, które zachodzą na przestrzeni biosfery, czyli można powiedzieć całego świata, bo to jest era, nie lubię słowo świata, bo to tak śmiesznie brzmi, całej biosfery.
Mhm, mhm, mhm.
Na poziomie przejawienia tej najwyższej świadomości, jaką są ludzie.
Mhm.
I dzięki temu szaman ma te informacje, reszta przyjeżdża na krześle, bo to krzesło po to jest w tej przestrzeni, czyli wyciąg.
Mhm.
I przez ludzi, którzy tu schodzą, którzy coś tam krzykną, którzy tu przyjdą zapytać, wyśmiać, wyzwoli się ich agresja. Jest dwóch strażników hondrasek, czyli sąsiad po lewej, od wschodu i od zachodu, którzy są, wiesz, ultrakatolikami, zdecydowanymi, ekstremalnymi antagonistami szamana, także po prostu, wiesz, są z nimi takie procesy, że potrafi jeden biec, mimo że szaman, wiesz, ich lubi na poziomie takim, szaman nie ma ludzi, których nie lubi i szanuje i normalnie z nimi gada, no ale to nie przeszkadza, że jeden od czasu do czasu, wiesz, musi się trzymać drabiny, żeby nie lecieć z pięściami, a jest tam, wiesz, wicemistrzem kiedyś tam Europy w karate, albo drugi raz leci z siekierą i wali szamana po nogach. Nie? Nie fizycznie, dlatego że szaman nogę ten, ale nie panując nad sobą, tocząc pianę z pyska. Czysto fizycznie, nie? Jeszcze następnego sąsiada tamten, wiesz, spycha szamana i szaman już nie wie w którymś momencie, no sam może się dać pchnąć, chociaż, wiesz, gość dwa razy cięższy, no ale szaman jest, to tak jak z tymi różnymi energiami ci mówił, no jest swojej mocy świadomy i woli po prostu nawet na